Fiordino. Preparat ten stosujemy, polecamy dla osób z wysuszonym gardłem, podrażnionym, np. suchym kaszlem lub przeciążonym narządem głosu. Głównym składnikiem jest porost islandzki, a dodatkowym witamina C. Porost ma działanie osłaniające drogi oddechowe ze względu na zawartość śluzów, pochodnych polisacharydów. Zawiera również kwasy porostowe, których działanie jest farmakologicznie czynne. Mają efekt bakteriobójczy oraz wzmagają wydzielanie soku żołądkowego i śliny. Witamina C zaś, wiadomo, wzmacnia układ odpornościowy i działa przeciwzapalnie. To jej dodatek wyróżnia ten preparat. Są to tabletki bez dodatku cukru, dedykowane dorosłym i dzieciom powyżej 6 roku życia. Jednym zdaniem podsumowując, mamy naturalny komponent na ból gardła, chrypkę i osłonowo na kaszel. Możemy stosować na początku, w trakcie i po przebyciu infekcji, w czasie gdy gardło jest wysuszone, podrażnione albo przeciążone są struny głosowe.